Dzień dobry, witajcie. Wycieczkę Tajemnice RODOS. Zaczynamy od rejsu do Zatoki Antoniego Queena, gdzie jest możliwość posturkowania sobie i pooglądania fantastycznego świata pod wodą. A ci, co nie wskakują do wody, to i tak czy siak rozkoszują się tą przepiękną zatoką. Po rejsie do Zatoki Antoniego Queena, następnym punktem wycieczki jest kompleks Termy Kalitea z przepięknymi rotundami, plażą i jeszcze zobaczycie. Po wizycie w termach, zabierzemy Was na spacer po urokliwych uliczkach miejscowości Kosminów. Odwiedzimy również winiarnię Pani Anastazji Tryjandapinu, gdzie będziecie mogli spróbować białych oraz czerwonych wyprawnych, aspektów w słodkie i sumę. E, no i w tej winiarni, co innego, jamas. A jak już napijemy się winka, to na ten punkt wycieczki jest wizyta w urokliwej Dolinie Moty. Kolejnym przystankiem na naszej trasie po motylach jest y, Dolina Siedmiu 7 źródeł, gdzie przy wypływających źródłach możecie zjeść obiad w Mistrzowie grilla. Tutaj zdecydowanie się znajdują, a następnie przejście z płynnym 180-metrowym tunelem wrotem w wodzie, zobaczyć jezioro oraz charakterystyczny niekośpad dla tego. Nie. A krem de la krem, wycieczki na koniec, czas na plażowanie na prześwietnej piaszczystej plaży Campi.